Cześć kochani, dzień dobry. Czas na kolejnego vloga. Dopiero z tego miejsca skończyłam poprzedniego, to Wam mówiłam, teraz zabieram się za nagrywanie dzisiejszego vloga. Mamy krótko, kilka minut dosłownie, bo 3 czy 2 minuty, 2. Przed 10 rano. Ja jestem od 7 z minutami na nogach, no i jak widać na załączonym obrazku jestem ogarnięta. Dzisiaj wyjątkowo, słuchajcie, na twarz nałożyłam ten podkład z Bell Illumi, który przywiozłam, słuchajcie, już, o Jezus Maria, nie wiem, czy w zeszłym roku, chyba z początkiem zeszłego roku jakoś przywiozłam go ze sobą i on tak leżał zamknięty, nieużywany. No i dzisiaj stwierdziłam, kurczę, przecież ja go kiedyś tak bardzo lubiłam i to jest tak tani podkład, dlaczego by go dzisiaj nie użyć? No i nałożyłam na twarz i powiem Wam, że no, on naprawdę bardzo ładnie wygląda, on jest z tych gęściejszych takich. Jeżeli ktoś jakimś cudem jeszcze z Was nie używał, to mogę polecić, bo one są dostępne w Biedrze i naprawdę są fajne. No, w poprzednim vlogu Wam narzekałam, że maskara mi się osypuje i kurczę, no ja muszę zaraz się przebierać. Ja dopiero co wróciłam niedawno z Miluniem ze spaceru naszego porannego. Muszę się zaraz zbierać, jechać na termin, jedną rzecz załatwić, czy właściwie dwie rzeczy i podpis dać. Po czym wrócę. Znowu, właściwie wrócę, najpierw podjadę do Peniego, potem jak wrócę do domu, to wyjdę jeszcze raz z Miluniem, jego miskę już przygotowałam, no bo za półtorej godziny będę jechać do Chemnitz. Wolę wyjechać, wiecie, troszeczkę wcześniej, bo nie wiem, jaka sytuacja jest, właśnie będę musiała to zaraz sprawdzić, jaka sytuacja jest na autostradzie, czy są korki, czy nie, bo ja no, nienawidzę w korkach stać, ale zresztą kto lubi, tak? No i będę oczywiście chciała wdepnąć w Chemnitz do Sachsenallee, do TK Maxa, zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Nie nastawiam się na jakieś wielkie zakupy, ale wiecie, ja zawsze mówię, że nie nastawiam się na wielkie zakupy, a potem eksploduje mi torba zakupowa. Ale generalnie wszystko mam, wiecie, żeli pod prysznic na razie nie potrzebuję, bo też wszystko mam, także no zobaczymy, ewentualnie może coś tam jeszcze. Tak, tak patrzę, wiecie co, na te niewypały moje kosmetyczne stoją i ja w dalszym ciągu, słuchajcie, tego nie nagrałam. Właśnie, przypomniało mi się, gdzie jest ta baza. Że tą bazę z Catrice muszę stąd Wypierdzielić, bo no ona mi niesamowicie powieki podrażnia, słuchajcie, nie wiem, czy to ta konsystencja, chociaż nie mogę sobie wyobrazić, że to ta konsystencja, nie wiem, nie wiem. Dzisiaj na włosach mam odżywkę z Balea, mojego odgrzewanego starego kotleta, która może nie jest wydajna, ale jest bardzo fajna, ładnie pachnie. Ja generalnie wczoraj, co ja wąchałam, że mi się dosłownie odniosłam wrażenie, że na chwilę obecną wiele rzeczy pachnie jak ten dezodorant, nie dezodorant, tylko suchy szampon z Balea, z tej aktualnej limitowanej edycji. Jakoś wszystko mniej więcej w ten... Wiem, co wąchałam. I to nie w DM-ie, tylko w Rossmannie. I nie wczoraj, tylko przedwczoraj. Chyba tak. Wąchałam w Rossmannie żel waniliowo coś tam. Nie pamiętam, co to było, wanilia z czymś i też właśnie bardzo podobnie pachnie. No ale nie brałam, bo wiecie, jak mówię, żele mam, także nie jest mi nic potrzebne. Dobra, Jezu, w ogóle wiecie co, na zewnątrz jest mróz, jak nie wiem. Ja wczoraj po raz pierwszy, bo o tym wam nie wspomniałam chyba, wczoraj po raz pierwszy, słuchajcie, skrobałam auto, skrobałam szyby, bo miałam zamarznięte. Także tak. Masakra. Nienawidzę tego, no ale cóż. Dobra, słuchajcie, ja podłączam aparat, żeby się jeszcze podładował, bo aktualnie naprawdę w ekspresowym tempie wyczerpuje mi się bateria. I lecę na ten termin. Jak wrócę, to wrócę oczywiście do Was. Co dzisiejszy dzień przyniesie? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, nie wiem, czy to nie będzie zlepek, bo też taka opcja istnieje. Wszystko zależy od tego, jak się mój dzień potoczy. Także do później.
Słuchajcie, nie wiem, gdzie się będę patrzeć, więc jeżeli nie patrzę się bezpośrednio na was, tylko Bóg wie gdzie, to wybaczcie, ale nagrywam telefonem, bo nie wiem jakim cudem, ale słuchajcie, zapomniałam kamery. Byłam święcie przekonana, że ją spakowałam, ale widocznie nie. Widocznie została rzeczywiście w domu. Ale wiem, że od kabla ją odłączałam, więc jestem teraz po prostu trochę zdziwiona. No ale nic. Jezu, jechałam do lekarza, słuchajcie, dosłownie co do minuty 2 godziny. Na autostradzie były takie korki, bo wiecie, był wypadek i ludzie muszą się oczywiście gapić, przez to zwalniać i przez to też sprawiać, że się korek robi, tak? Denerwujące jest coś takiego, no ale nic. Dojechałam do lekarza, później wam o tym wspomnę. Teraz właśnie przyjechałam do Sachsenallee. Mój lekarz powiedział, że pomimo tego wszystkiego, co tam, wiecie, się działo u mnie w ostatnim czasie, to i tak wyglądam na szczęśliwą, zadowoloną i trochę jakby spokojniejszą. Coś w tym Coś w tym musi być. No, a jak mówię, przyjechałam do Sachsenallee, bo tak jak Wam mówiłam, chcę podskoczyć do TK Maxa i może wejść zobaczyć do DM-u za taką jedną limitowaną edycją z Balea, bo nigdzie jej nie mogłam dorwać. Online też już jest wysprzedana, więc może tutaj będą mieli. Co prawda wątpię, bo to wiecie, centrum handlowe i tu dużo ludzi chodzi do DM-u. No ale nigdy nie mów nigdy. Także zabiorę Was ze sobą, coś tam chyba nakręcę. No i wrócę do Was już później, prawdopodobnie w domu.
Słuchajcie, jestem w domu. Wyszłam przed chwilą. Jeszcze tutaj ogarniam, rozpakować się muszę i w ogóle. Jezu, widzieliście te piękne figurki buldożków, tam było więcej, ale ja przestałam nagrywać. Głównie dlatego, wiecie co, że ja aparatem, że ja telefonem, jak potem zgrywam to na laptopa, ja mam bardzo mało pamięci i jak vlog jest dłuższy, to mi jest <laughs> ciężko strasznie go później obrobić, bo muszę skracać i w ogóle. Ale te figurki były po prostu piękne, piękne.
I gdyby nie fakt, że nie potrzebuję, to bym je wzięła. <laughs> Więc brawa, brawa dla mnie, zostawiłam kicz w sklepie. Ale kupiłam, słuchajcie, Milanowi sweterek i kupiłam mu ten sweterek. On ma dosłownie taki sam, tylko w mniejszym rozmiarze. Właściwie to może nie tyle w mniejszym rozmiarze, to znaczy tak, zdecydowanie w mniejszym rozmiarze był i mówię był, pomimo że on ten sweter jeszcze ma. Tylko i wyłącznie dlatego, że słuchajcie, ja byłam na tyle inteligentna, że kiedyś tam, nie wiem, w zeszłym roku chyba, przez przypadek, słuchajcie, wrzuciłam sweter razem, nie wiem, czy z pościelą, czy z ręcznikami chyba na gotowanie. No i oczywiście wiadomo, skurczył się niesamowicie ten sweter. No a że Milunia sweter jest teraz już zniszczony, ten, który najczęściej nosił, no to trzeba było zaopatrzyć w nowy. Brałam na oko, to jest MK, więc nie wiem, czy będzie pasować, ale myślę, że raczej powinien. Zresztą zaraz zobaczymy. Nie, no słuchajcie, patrzcie jak elegancko. No, popatrzcie. Sweterek dosłownie jak dla psiula zrobiony. Pan ładny. No, cieszy, zrób ładnie. Nie, nie wolno, nie wolno. Nie, on się patrzy do góry, bo ja... Nie, bo ja rękę mam do góry. Miluniu, nie wolno. Nie, zrób ładnie zyc. Ślicznie wyglądasz w tym sweterku. No, mój pan ładny jesteś, tak. Tak. Słuchajcie, idealna długość. Będzie psiulowi ciepło, ale teraz nie potrzebujesz. Ściągniemy go od razu. No. I poczekamy, jak będzie chłodniej, a zaraz dostaniesz twój cieńszy, rozwalony na spacerek. Nie? Powiedz, i idziemy na siura. Dokładnie tak. Jak wrócimy z siura, to do Was wrócę, opowiem Wam co i jak i w ogóle. I zabiorę się za gotowanie. Kiszki Marsza Wojennego grają. Powiem Wam, że tylko, że w drodze powrotnej sobie myślałam, Boże, jutro mogę się wyspać. Ja jutro o 10 rano mam termin na zmianę opon na zimowe. Także też nic nie będzie z wyspaniem się. No trudno się mówi. Dobra, ja lecę. Jezus Maria, słuchajcie, dzisiaj wszystko idzie nie tak, jak ja <laughs> chciałam. Już mamy 5:30, lekko po 17:30. I ja generalnie nie chcę was skłamać, ale... Czekajcie. No, z pół godziny temu chciałam do was przyjść, wiecie, przyszłam tu do sypialni, siadłam do toaletki i chciałam kamerę postawić i Andreas zadzwonił i gadaliśmy, o Jezus Maria, gadaliśmy teraz przez telefon i znowu mi się wszystko poprzesuwało, no ale nic. Cieszę się, że on, wiecie, dzwoni sam z siebie, nie muszę się prosić, żeby się odezwał i tak dalej, i tak dalej. Także, no. Co chciałam powiedzieć? Nie wiem, wybił mnie. Wiem, że coś chciałam wam powiedzieć.
Skleroza nie boli, słuchajcie. Zaraz będę na pewno szła robić jedzenie. No i tak, widzieliście, byłam w TK Maxie, byłam też, słuchajcie, w DM-ie, ale w DM-ie kosmetyków chyba nie kupowałam. Wzięłam tylko kilka takich rzeczy podstawowych, dlatego że w TK Maxie kupiłam kilka kosmetyków, zaraz Wam je pokażę. Tu wzięłam, wiecie, Milunia do kasy. Z tego sweterka cieszę się niesamowicie, że miałam szczęście i udało się kupić właśnie pasujący. Wiadomo, że będę chciała jeszcze, wiecie, w listopadzie oczywiście może uda się, żeby Asia w końcu przyjechała. Muszę się do Asi odezwać, zapytać, jak się czuje i w ogóle. Jezu, ja mam luki w berecie, słuchajcie. W każdym razie, no na pewno w listopadzie też będę jeszcze, wiecie, wchodzić do TK Maxa i będę patrzeć cały czas w sensie w Dreźnie, bo do Chemnitz się wybieram dopiero w styczniu. No, w połowie stycznia mam następny termin, wiecie, pod warunkiem, że nic się nie zmieni, tak? No i będę patrzeć dalej jeszcze, żeby chociaż jeden, dwa sweterki Milusiowi kupić. Więc tak, kupiłam tylko jeden odświeżacz, dlatego że jeszcze jeden na zapasie mam i jeden mam w użytku, więc to mi na razie wystarczy. Prażone migdały. Uwielbiam. W ostatnim vlogu Wam mówiłam, że też kupiłam, tylko że dałam właśnie Andreasowi. I to są chyba, czekajcie, sprawdzę tylko. Tak. I to są ostatnie, nie, bo jeszcze kupiłam czekoladę Koawach, ale oczywiście wypiłam po drodze. I kupiłam dwa sosy, już dawno ich nie miałam, właśnie z DM Bio. Tutaj mamy klasyczny, a tutaj mamy z ziołami sosy pomidorowe, wiecie, do spaghetti czy do czegoś takiego. No i jak mówię, kupiłam, słuchajcie, kilka kosmetyków <clears throat> w TK Maxie. Ten TK Maxx, słuchajcie, w Sachsenallee, on jest strasznie ubogi. Ja mam porównanie między na przykład Dreznem a właśnie tym w Sachsenallee, dlatego że w Chemnitz są dwa TK Maxy. Jeden jest w Chemnitz Center, a drugi jest w Sachsenallee, ale do Chemnitz Center mi jest nie po drodze po prostu. <clears throat> No ale oba są ubogie, jeżeli chodzi o kosmetyki. Jakoś tak, nie wiem. W Dreźnie mam wrażenie, że tego jest dużo, dużo więcej. Może się mylę. Kupiłam, słuchajcie, z Werakowa płyn micelarny, dlatego że on był po 4,99, a oryginalna cena, tutaj jest napisane 17,90 euro.
Mi się wydaje, że ja nawet gdzieś po 20 euro widziałam. To jest generalnie droga marka. No a za 5 euro to jest ile, jaka pojemność? 300 pewnie mililitrów. Czekajcie, bo nie widzę. He? Gdzie tu jest pojemność? Ale jaja. 415, o, to jeszcze lepiej. 415 mililitrów. Wzięłam, ponieważ po pierwsze cena jest ok, 4,99, a po drugie ja mam aktualnie w użytku tego mojego ulubieńca z Eveline, ten różowy, duże opakowanie, no ale na zapasach nie mam żadnego więcej, a jednak płyn micelarny to jest coś, co u mnie schodzi dosłownie jak woda. Do tego wzięłam, był na przecenie, z Nova Clear, tonik do twarzy, kwas glikolowy, ekstrakt z cytryny i on był, słuchajcie, opuszczony na 2,5 euro. Więc za taką cenę nic, tylko brać. Po polsku jest. Przywraca skórze właściwy poziom pH, przygotowując ją do kolejnych etapów pielęgnacji, przeznaczony do każdego rodzaju cery. Ja z tej marki mam też krem pod oczy, który jest taki sobie, ale no tak jak mówię, wiecie, toników nigdy za wiele, dlatego że... Zresztą to jest mały, bo to jest chyba tylko 100 ml, tak? Boże, ja dzisiaj, słuchajcie, z tymi pojemnościami 150, no ale malutka buteleczka, także wiecie, on szybko się skończy. Tym bardziej, że ja toniku używam i rano, i wieczorem, po każdym myciu twarzy. No jak mówię, z tej marki mam też krem pod oczy, on jest taki sobie, nie jest zły, ale nie ma też szału, po prostu taki zwykły, podstawowy. Z The Inkey List wzięłam peeling do skóry głowy, za którego zapłaciłam 8,99, jego oryginalna cena to 16 euro. To jest pojemność 150 ml. Wygląda on tak. O. I tutaj jest wszystko po angielsku. Ja widzę, że tu jest 7% kwas glikolowy. No, przeznaczony do każdego rodzaju włosów i każdego rodzaju skalpu. Muszę poczytać o nim, słuchajcie, co tutaj jest napisane. Stosować tylko zgodnie z zaleceniami, unikać kontaktu z oczami. Jeśli podrażnienie się utrzymuje, należy zaprzestać stosowania produktu i skonsultować się z lekarzem. Przed wystawieniem skóry na słońce zaleca się nałożenie kremu z filtrem przeciwsłonecznym w miejscach, w których zastosowano alfa-hydroksykwasy. Strasznie trudne słowo. <laughs> Częstotliwość lub czas kontaktu produktu ze skórą musi być ograniczony.
Czy tutaj jest? Nie, nie ma. Chyba że w środku. Nie wiem. Muszę poszukać w internetach i sprawdzić, jak go używa. Aha, na 10 minut go trzeba zostawić i raz do dwóch razy w tygodniu używać. No nie wiem, zobaczymy, wiecie co? Bo po prostu ten peeling do skóry głowy z Halibe od Domino Kati, no niestety zrobił mi, słuchajcie, Sarajewo na głowie. Używałam 2 razy i no nie jest to dla mnie peeling, dlatego tutaj pokrywam nadzieję, że będzie dobrze. Płatki pod oczy wzięłam jakieś, słuchajcie, koreańskie. Nie mam zielonego pojęcia. Tutaj ma być w środku 5 par z japońskim winem i witaminą C w saszetkach. Hydrożelowe one już chyba nie są hydrożelowe. Zobaczymy. Powiem Wam, że jutro na pewno użyję jedną i zobaczymy, jak się sprawdzą. Tutaj opakowanie kartonowe mogę wyrzucić. O właśnie, a propos, bo jedna z Was mi gdzieś tam pod którymś z filmików napisała, że nie powinno się trzymać płatków pod oczy w lodówce, bo niby tracą na działaniu i tak dalej. Wiecie co? Ja odkąd płatki pod oczy używam zawsze, ale to zawsze trzymam w lodówce, ba nawet czasem do zamrażarki wkładałam i zdarza mi się do dzisiaj to. I jeszcze nigdy nie miałam problemu z tego tytułu. Także tyle różnych dziewczyn, co oglądam i większość, 90, powiedziałabym 9% też mówią, że trzymają w lodówce, że wyciągają schłodzone z lodówki i żeby chować w lodówce, słuchajcie, mi się wydaje, że to jest bójda, no bo co się ma stać w lodówce? To jest schłodzone, to tym bardziej lepiej, tak? W moim odczuciu, ale być może się mylę, wiecie, ja nie kosmetolog, więc ze mnie kosmetolog jak z koziej dupy trąbka, więc ja się nie znam, tak to nazwijmy. No i ostatnia rzecz, którą wzięłam, to jest krem z Bielendy. Wszystko jest oczywiście, słuchajcie, po angielsku, estońsku, rosyjsku, Bóg wie jeszcze jakiemu. W każdym razie to jest krem z Bielendy z serii Dr. Medica i to jest krem Dla cery delikatnej, podrażnionej, skłonnej do zaczerwienień, nawet do takich, wiecie, pękających naczynek, do trądziku różowatego i tak dalej, i tak dalej. Wybaczcie, ja tak tutaj próbuję coś jeszcze rozszyfrować. Ja go już gdzieś kiedyś widziałam. On ma w sobie kwas laktobionowy, trokserutin, nie wiem co to jest, depantenol i różne inne rzeczy. W każdym razie tak wygląda opakowanie. I też był ten krem, słuchajcie, przeceniony na 2,5 euro. Dlaczego go wzięłam? Bo stwierdziłam, że nie zaszkodzi mi po prostu, tak? Może akurat nie na zimę, jak raz będzie. Malusieńka buteleczka, właściwie buteleczka, opakowanie. Data ważności jest do maja 2026, więc nie z tego względu zostało to przecenione. Na całe szczęście nikt w środku w nim palców nie miał, bo jest zabezpieczenie jeszcze nieotworzone. No, krem jest przeznaczony na dzień i na noc. Oj, czekajcie, jeszcze tu coś zobaczę. No, tak wygląda, jak mówię. Malutkie opakowanie. Bardzo malutkie w porównaniu do kartonu. A tu jest 50 ml, także jak mówię, wiecie, zaszkodzić mi nie zaszkodzi, a 2,5 euro to nie są pieniądze, więc dlaczego by nie brać, tak? Były dwa opakowania dostępne, jak mówię, ja więcej nie potrzebuję. Na razie jeszcze kremy do twarzy mam. Tak samo jak i pod oczy, a pod oczy to w ogóle jestem aktualnie zaopatrzona, także tak. No i to wszystko, co ze sobą przywiozłam, więc jak widzicie, tego dużo nie ma. Powiem Wam, że Milunia swetr to była 1/3 sumy, którą zapłaciłam za zakupy. Nawet więcej niż 1/3. Także nie były to jakieś mega drogie zakupy. A teraz słuchajcie, idę robić obiad. Idę ziemniaki obierać, bo dzisiaj będą ziemniaki chyba z kiełbasą i chciałam powiedzieć cytryną, nie cytryną, tylko cebulą. Może coś jeszcze do tego dorzucę, nie wiem, zobaczę, ale na razie idę, słuchajcie, bo mi naprawdę kiszki marsza wojennego grają.
No i tak, słuchajcie, kochani, nareszcie jedzenie jest gotowe. Właśnie próbuję sprawdzić, którą mamy godzinę. Dokładnie 18:37, czyli w sumie godzinę później.
Pire ziemniaczane. Tutaj mamy kiełbachę z zasmażaną cebulką. I do tego chciałam ogórki zjeść kiszone, ale <laughs> niestety tylko jednego małego miałam jeszcze. Nawet nie zwróciłam uwagi, że ogórków nie mam. No to więc wzięłam po prostu sałatkę. No i zabieram się teraz za jedzenie. Ktoś tutaj czai się jak szczerbaty na suchary. Ty już swoje miałeś. Teraz ja będę jeść. Głodna jestem, wiesz? Także kochani, ja zabieram się naprawdę za jedzenie. Jeżeli wy coś jecie, to oczywiście życzę wam smacznego i zaraz do was wrócę. Słuchajcie, dawno zjadłam, dawno zrobiłam demakijaż, pielęgnację i tak dalej. Maseczkę sobie na twarz nałożyłam z Balea, to zobaczycie w denku. U mnie w sypialni jest zimno jak nie wiem. W pokoju odkręciłam grzejnik, bo nie dało się wytrzymać, tak po prostu zimno było. Nie wiem, dlaczego to mieszkanie jest, wiecie, w lecie jest fajnie, bo jest chłodniej, zwłaszcza tutaj w sypialni, ale jesienią i zimą to jest mało przyjemne, jak jest wiecznie zimno, czy bardzo szybko, może inaczej, bardzo szybko zimno w mieszkaniu. No i wiecie, ja też ze względu na Milana tam odkręcam grzejnik, a w sypialni rzadko odkręcam, naprawdę, nawet zimą rzadko kiedy odkręcam grzejnik, ale no zmarzłam jak nie wiem. Całe dłonie mam zimne. Wiecie, rozmawiałam z babcią przez telefon, z Asią pisałam. Przed chwilą jeszcze rozłączyłam się z Andreasem, długo rozmawialiśmy przez telefon, bo się nie widzieliśmy dzisiaj, no to po prostu zdzwoniliśmy się. Oj, wybaczcie. Och. Jestem zmęczona, jestem śpiąca, słuchajcie. Mam nadzieję, że będę dzisiaj dobrze spać. Na zewnątrz jest taka wichura. Jest w ogóle, teraz jest dziwnie. Rano jest mróz, trzeba szyby w aucie skrobać. W ciągu dnia jest słońce, jest przyjemnie. Nawet dzisiaj było nawet ciepło po południu. A na wieczór i nocy wichura. Także dziwna pogoda, strasznie dziwna pogoda. No, to mi się... O, czuję, że kolejny pryszczyk mi się tu zrobił. Właśnie, o, tutaj mi się pryszcz robi. Przy nosie rozdrapałam takiego małego, który... Czekajcie. Tu o. Mi się zrobił. Nie wiem, co jest grane. Coś mi się pryszczyki znowu zaczynają robić. No. No jutro mam ten termin na wymianę opon i będę miała święty spokój aż do świąt wielkanocnych. Po świętach wielkanocnych trzeba będzie wymienić opony na letnie, ale to do tej pory to jeszcze, wiecie, jest dużo, dużo czasu.
Muszę się zastanowić, co ja jutro będę robić, dlatego że łącznie z jutrzejszym dniem mam jeszcze... Ła. O Jezus Maria, ale tinnitusa mam teraz w uchu. Wiecie, to piszczenie takie. O, straszne, Jezus Maria. Powiem wam, że współczuję strasznie ludziom, którzy cały czas to mają. Łącznie z jutrem mam 4 dni wolnego jeszcze. I potem z powrotem do pracy wracam. Więc muszę się zastanowić, co będę robić. Na pewno wiecie, pranie, nie pranie, w domu trochę porobić chcę, ale to zobaczymy. Dobra, słuchajcie, ja idę do łóżka spać. Właściwie idę do łóżka, już leżę na łóżku, tylko muszę jeszcze bluzę ściągnąć. Więc ja będę teraz powoli zbierać się spać. I jutro myślę, że też nagram vloga. Co przyniesie jutrzejszy dzień, wyjdzie w praniu. Także kochani, dzisiaj to by było na tyle. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.